Krzysztof, jak wspominasz, bo to ciągle wraca ta sprawa na wokandę, sprawę Madzi z Sosnowca.
No wiesz, Madzia z Sosnowca sprawa dla nas bardzo prosta, która została zrealizowana w sumie w parę dni. Myślę, że pokazaliśmy tutaj dynamikę naszego działania, wyprzedziliśmy śledczych w tym przypadku. No i sądzę, że to też pokazało w dużym stopniu, do czego może doprowadzić głupota, do czego może doprowadzić absolutnie złe, przestępcze myślenie osoby, która w jakikolwiek sposób dopuściła się mordu na własnym dziecku. Wiesz, to jest wiele aspektów tej sprawy. Moglibyśmy oczywiście na ten temat długo rozmawiać. Niemniej jednak myślę, że przejdziemy do życia tego, które nas otacza dzisiaj, a nie tego, co było kiedyś.
Dobrze, a ja tylko na zakończenie się zapytam, czy...
Oczywiście publikacja w Netflixie, która dotyczy Madzi z Sosnowca, również w którym filmie, w którym biorę udział, sprawa Iwony Wieczorek. Netflix też sprawa i film, w którym biorę udział. Także Netflix w ostatnim czasie pokazał Rutkowskiego w kilku odsłonach.
Ja tylko na zakończenie właśnie dopytam się, czy z tej Madzi właśnie z Sosnowca, z tej matki Madzi jest jeszcze w stanie zrobić Polska albo polskie media celebrytkę?
Nie, ja sądzę, że absolutnie to jest niemożliwe. Ci dziennikarze, którzy starali się zrobić z niej celebrytkę, wiesz, gdzieś wypadli poza burtę. Między innymi redaktor naczelna Gali, która napisała dość dużą pozycję, książkę o Madzi z Sosnowca, o sprawie Madzi z Sosnowca, o Katarzynie W., o Bartku, jej mężu. No niestety pożegnała się z pracą. Książka, która trafiła do Empiku, nagle została wycofana. Także wiesz, to są sytuacje już nieodwracalne. Ja nie sądzę, żeby ktokolwiek wypromował w tej chwili kobietę, która spędzi w więzieniu 25 lat. To nie jest możliwe.